Odczytywany dziś fragment Ewangelii Marka przypomina mi o przypowieści, którą Jezus przedstawił swoim uczniom przypowieści o nieowocującym drzewie figowym. Tam gospodarz przezwycięża ten brak hojnością, obkłada tym, co potrzebne do funkcjonowania, by drzewo przyniosło owoc, by spełniło swoje zadanie. Dziś, kiedy czytamy o tych kolejnych spotkaniach Jezusa ze swoimi niewierzącymi, nieufającymi uczniami, widzimy, jak Bóg jest hojny, jak przezwycięża niewiarę uczniów właśnie dając siebie, okładając swoją obecnością ich poranione i nieufne serca. Na koniec czytamy dziś o wielkim zaufaniu, które Jezus okazuje swoim uczniom, posyłając ich z dobrą nowiną. Ich słabych, zalęknionych wysyła, ponieważ im ufa. Wielki to dar. Ufność, która jest w sercu Jezusa, wlewa się w serca uczniów. Skoro on ma do nas zaufanie, możemy mu powierzyć swoje życie.